A może zmienić zasady gry? Chcesz usłyszeć słowa, to same sobie wymyśl, nabij diabła chmurę śmierci.
Powiem, uch, ryzykownie. Ryzykownie, ponieważ yy, nie wiem, czy wszyscy Państwo wiecie, że okres pomiędzy dwudziestym a trzydziestym czerwca w Polsce się nazywa okresem deszczy świętojańskich. I tutaj ta pogoda jest loterią. No my cały czas tej loterii gramy. Przed laty płynęliśmy w strasznej burzy, w tym strasznym ulewie. Potem raz odwoła-, odwołaliśmy, bo była powódź, takie były deszcze. I to był błąd. Okazało się, że impreza przełożona na wrzesień była bez sensu, dlatego robimy w pewnym sensie, nie powiem, że na siłę, ale po prostu ona jest, niezależnie od tego, jak, jaka będzie frekwencja. No, ta impreza w zasadzie to wyszła super, mimo że końcówka była znowu straszna, bo tak okropny deszcz o dziewiętnastej przylał, że właściwie większość ludzi uciekła, ale tak naprawdę byliśmy do drugiej w nocy. <laughs> No więc co, kajaki. No impreza są założenia, my ją y, y, od pewnego czasu skracamy. Pływaliśmy kiedyś z Neru, kiedyś tam dalej, prawie od Chełmna, y, co stanowiło troszkę większy wysiłek, wymagało większej sprawności fizycznej. A ponieważ impreza świętojańska, chcemy, żeby to była imprezą rodzinną i to takie założenie już od paru lat, ona jest z Dobrowa, czyli bardzo wygodnie, auto, autokar dowozi na miejsce, prawda? I dlatego można zabierać dzieci. Od lat mamy to w zasadzie to chyba od drugiego, od drugiego spływu puchar dla najmłodszego uczestnika, prawda? W tym roku to był Klaczyński chyba Jasiu, sześciolatek. Mieliśmy już trzylatka któregoś roku. Także rzeczywiście te dzieciaki malutkie się pojawiają. Po prostu to świadczy o tym, że jest bezpiecznie. W tym roku ryzykiem było jedno. Ryzykiem było samo przepłynięcie, a nie utonięcie, <laughs> ponieważ rzeka jest tak płytka, że musieli wszyscy płynąć wężykiem za pilotem, który zna nurt, żeby po prostu nie utknąć na środku rzeki. Także oczywiście, jak, jak zawsze mówię, każdy pierwszy komunikat, tylu przypłynęło, ilu wypłynęło, nie było zdarzenia innego. W tym roku trochę więcej nam przypłynęło, bo z Uniejowa się do nas podłączyli, także byłem zaskoczony, bo nagle, nagle mi się pojawiło więcej ludzi, nie?
Cała impreza, no nie będę mówił o historii imprezy, chociaż wypada dziesięciolecie, minęło dziesięć lat, czego się nauczyliśmy, pewne rzeczy zmienimy na pewno w przyszłości, ponieważ opcja łączenia spływu de facto kajakowego bezpośrednio z imprezą chyba się nie do końca sprawdza, ponieważ część ludzi jednak tylko płynie po to, żeby przypłynąć. I to jest dla nich ta atrakcja, prawda? I ja tych ludzi tracę. Oni kajaki zostawiają i mi się ulatniają. Także my zrobimy spływ jako spływ, a imprezę jako imprezę od przyszłego roku. Nie, nie udało nam się zrobić Nocy Kupały. Jedyna, jedna, jedyna rzecz yy, z tego całego programu i szukanie kwiatu paproci, który miał być po ciemku, ale nie było, nie, nie było dla kogo. Ognisko było, ale nie, nie, nie mieliśmy ludzi. Być może nawet za kilka dni to, to, to się powtórzy, ale to jest w tej chwili w trakcie rozmów. No i ta tradycja chyba Nocy Kupały, będziemy chcieli ją właśnie połączyć, czyli imprezę świętojańską w przyszłości będziemy planowali zaczynać późno, późno wieczorem. Tylko to jest, znowu jest dylemat. Z małymi dziećmi rodziny, prawda, i dla, dla kogo robiona. No, trzeba się zastanowić nad tym. Poważnym elementem w naszych, w naszych imprezach, może nie spływach, są zawsze konkursy, zawsze związane tematycznie z tym, co się w danym roku dzieje. Było sześćset pięćdziesięciolecie koła, mieliśmy konkurs o sześćset pięćdziesięciolecia, prawda? Był rok Kolberga, było o Kolbergu. W tym roku, ponieważ mamy aż trzech tutaj patronów roku, czyli świętego Jana Pawła drugiego, potem mamy Jana Długosza, no i w zasadzie ogromna rocznica zakończenia wybuchu drugiej wojny. No, udało nam się przeprowadzić wszystkie konkursy, a powiem tak, że jestem zaskoczony, bo poziom się podnosi. Tak jak poprzednio raz nie było chętnych za bardzo, trzeba było wypychać. Drugie, że no, ludzie nie wiedzieli. To było głupio, no, stawiać pięć pytań, a, a nikt nie odpowiada. Zrobiliśmy system quizowy, czyli po prostu nawet jak ktoś nie wie, żeby strzelał. A okazało się w tym roku, że trzeba było robić losowanie. Tak, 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 tak równa była wiedza. A szczególnie o, właśnie o świętym Janie Pawle drugim. No, u nas mieliśmy kilka kobiet w konkursie, brały udział, prawdopodobnie się naprawdę przygotowały, były nie do zagięcia. Po prostu orzeł, reszka <laughs> i, i to zadecydowało, kto wygrał. Były nagrody y, związane tematycznie, bardzo ładne wydawnictwa książkowe dla zwycięzców. A poza tym, no co, konkurs wianków. No, znowu w tym roku, no, ze względu właśnie na tą pogodę, yy, tych wianków nie było zbyt dużo. Ale były, ale były i, one, i mimo wszystko my, my je puściliśmy. One po godzinie dwudziestej pierwszej zostały na rzekę spuszczone i nie popłynęły. No tutaj też jest do przemyślenia, tylko że tak, tak wianek powinien być świeżo zrobiony. Nie można ogłaszać, że przynoście wianki w ciągu tygodnia. I to jest, to jest dylemat. No, Ogólnie biorąc, pojawiła się grupa ludzi, która bez ogłoszenia, bez zapisów już się zrobiła stałą grupą. Jest takie około dwudziestu, ponad dwadzieścia osób, które już to szczepiło się. Mało tego, bardzo często mam telefony już w maju, kiedy będzie, którego dnia impreza. No, imprezę robimy no, niedokładnie świętojańską, ponieważ w środku tygodnia no, nie wypali. Musi być sobota, ale to w całej Polsce. Ja byłem w Warszawie, na Wianki na Wiśle też były teraz w sobotę. Ja jestem zadowolony. Jestem zadowolony, bo no i ludzie, myślę, też, no, mimo tego ogromnego, wszyscy byli zmoczeni, to, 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 to było oberwanie chmury. Nie wiem, to była godzina po dziewiętnastej chyba. No i ci, którzy się, którzy się mieli gdzie schować, to przetrzymali, a reszta uciekła. No, no, ja zapraszam na imprezę na pewno w przyszłym roku, która myślę, ponieważ włączył się do nas po raz pierwszy w tym roku do organizacji imprezy Dom Kultury i to już będzie impreza bardziej większej, w szerszym, znaczy będzie miała większe możliwości, po prostu nawet, nawet możliwości osobowe do, do realizacji plus pomysły, wiadomo. Także myślę, że będzie ciekawsza, że na tyle to u, u, uatrakcyjnimy i na tyle to spróbujemy zachęcić, że, że to impreza marzeniem moim jest. Ja mówiłem na pierwszej imprezie, żeby to się stała impreza, kiedyś to się nazywało prawda, Dni Morza, bo nie, nie wypadało używać słowa y, impreza świętojańska. To ja mówię o P R L-u, prawda? Ale to były wielkie imprezy. To były imprezy, gdzie kilka, no to nie wiem, tysiąc osób brało udział. Powolutku, jakbyśmy w tym kierunku pociągnęli, no to ja, to, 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 to ja bym wrócił do dzieciństwa, do swoich wspomnień. No i co jest ważne? Pokazanie tej naszej pięknej, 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 najpiękniejszej w Polsce rzeki. No, no naprawdę, no ci, co płyną, to za każdym razem, niezależnie, czy zmokli, czy wystraszyli się, czy się wywalili, też się zdarza, prawda? No są, są szczęśliwi. No. Ja ubolewam, sam nie mogę płynąć, kiedyś wezmę kajak i chyba sam popłynę, bo zazdrości. <laughs> Po prostu tym, tym co płynęli. No. Tyle mogę.